Cześć! Wpadam dzisiaj do Was z bardzo szybkim i smacznym przepisem na śniadanie bądź kolację, na słodko. Myślę, że przygotowanie zajmie nam maksymalnie piętnaście minut. Zapraszam do oglądania. Żeby przygotować nasz super szybki posiłek na śniadanie czy też na kolację, potrzebować będziemy mleka. Ja tutaj mam mleko bez laktozy, ryż, mrożone maliny, cukier wanilinowy i śmietankowy budyń bądź waniliowy. W garnku mam już dwa woreczki ryżu, które od godziny się e, namakają, e, więc teraz je odcedzę i przejdę do zalania mlekiem i gotowania. Po odlaniu wody zalewamy nasz ryż mlekiem. Wykorzystam około pięćset mililitrów na razie. Później będziemy wykorzystywać resztę mleka do budyniu. Następnie włączamy ryż i będziemy gotować go przez około piętnaście minut. W międzyczasie, kiedy gotuje nam się ryż, zajmiemy się przygotowaniem naszej polewy, e, takiego powidła, którym później polejemy nasze riso. Więc kładziemy patelnię, nagrzewamy i wrzucamy na nią mrożone maliny. Maliny będziemy tak długo podgrzewać na patelni, aż powstanie taka gładka masa. Gdy ryż nam się gotuje i maliny powoli się rozmrażają na patelni, ja przejdę do przygotowania budyniu. Wykorzystam do tego taki półlitrowy słoiczek i do tego słoiczka nalewamy około trzysta mililitrów mleka. Następnie wsypujemy cały budyń. Następnie do naszego słoiczka z budyniem i mlekiem wsypujemy cukier wanilinowy. Cały, już więcej nie będziemy później dosładzać. Idealnie to moim zdaniem wystarczy, ponieważ riso będzie takie dosyć słodkie, mdłe, a maliny podkręcą troszeczkę bardziej smak swoją kwasowością. Następnie zakręcamy słoik i mieszamy. Po około piętnastu minutach wyłączamy ryż i będziemy go wysypywać do mleka właśnie z tych woreczków i będziemy gotować dalej. Mój ryż jest jeszcze odrobinkę za twardy, więc pogotuję go jeszcze tak z pięć dodatkowych minut. Ważne, żeby po prostu był on już mm, mięciutki, nie za twardy. W międzyczasie widzę, że moje maliny już są rozmarznięte i mięciutkie. Pozostawię je jeszcze chwileczkę na patelni, żeby woda odparowała i nasza masa do polania riso będzie gotowa. Gdy ryż już jest mięciutki, to zalewamy go już naszym roztworem, czyli naszym budyniem, który wcześniej przygotowaliśmy w słoiczku.
Zalewamy i intensywnie mieszamy. Tutaj już mamy idealną konsystencję naszego riso, taką budyniową, zagotowaną, więc wyłączam. Nasza masa malinowa już jest gotowa, więc wyłączamy. Gdy nasze riso już jest gotowe, przechodzimy do nakładania. Ja nałożę jedną porcję do takiej miseczki, gdyby ktoś już jadł od razu, i przygotuję sobie także porcję, którą można zabrać ze sobą do szkoły, do pracy, na uczelnię, w takim wygodnym pojemniczku. Więc przechodzę do nakładania. Najpierw nakładam riso, naszą masę budyniowo-ryżową. Następnie na naszą masę budyniową dajemy naszą konfiturę z malin. I gotowe.